Pięć złotych.
Przyjechałem na Nawikon drugi raz i ogólnie jeżdżę po konwentach, nie tylko, nie tylko jestem tutaj. Zajmuję się, tworzę komiksy, filmy do internetu i na YouTube można znaleźć moje rzeczy i, i, i na mojej własnej stronie internetowej.
Na, na ten rodzaj zbroi mogła być kolczuga, mogła być druga taka sama zbroja. To już w zależności od preferencji użytkownika. Pikowane rękawice. Bardzo, bardzo dobrze one chronią, można zobaczyć, bardzo dobrze one chronią przed uderzeniami. Takich rzeczy używamy na co dzień, na pokazach, na turniejach.
Nie spodziewaliśmy się takiej ilości osób, to naprawdę yy, powoli kończą nam się materiały, ale je powoli do, też dodrukowujemy. Myślimy, że spodziewamy się jeszcze około stu osób. Bawią się dobrze, nie słyszeliśmy żadnych skarg, więc jest pozytywnie.
Co cieszy się największym zainteresowaniem?
Yy, Games Room, czyli tam miejsce, gdzie można pograć w gry planszowe i karciane, praktycznie jest cały czas okupowane, nie ma w ogóle miejsca, żeby sobie usiąść, oraz Console Room, gdzie można pograć w grach na konsoli. Nie było jeszcze prelekcji, gdzie nie byłoby uczestników. Na każdej jest choć trochę osób, które chcą posłuchać na tematy czy to historyczne, czy to o kulturze, czy o innej tematyce ogólnofantastycznej.